A więc siema, jestem Miercel, witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Gadolinu. Za dzisiejszy temat również dziękuję Motce, ale echo jest? Chyba jest echo, przepraszam. Dziś długo wyczekiwany przez Was temat, czyli trochę o kuchni Gadolinu. Trochę, może być trochę długi materiał, ponieważ tak, opiszemy sobie, co jedzą poszczególne, poszczególni, poszczególne rasy w każdym królestwie. Czyli na przykład nie dotyczy krasnoludów, ponieważ krasnoludy mm, jedzą to samo, tak samo urządzy jedzą to samo, do, do czego zaraz przyjdziemy. Zacznijmy od najbardziej rozpoza-, rozpoznawa-, rozpoznow-, rozpoznawalnego z królestw, czyli Sansedoru, a do, dokładnie z państwa Ozganka. Zacznij, zacznijmy od chlebów. Używają tam chleba żytniego oraz chleba, chleba pszennego. U, z zup mamy tu na przykład zupę gulaszową, rosół, zupę cebulową, zupę marchewkową, zupę kapustową, żurek, zupę grzybową, zupę pomidorową, krupnik, barszcz czerwony, zupę ziemniaczaną, zupę paprykową, zupę fasolową i zupę ogórkową. I jeszcze z takich dań, jak to nazwać, bo w większości wszystkie królestwa, znaczy wszyscy, wszyscy mieszkańcy Gadolinu jedzą zupy. Tak, wiem, no taki, takie coś po prostu wymyśliłem sobie. A z dań takich, co jedzą już nie zupy, to są polędwiczki, sajgonki, wątróbka oraz pierogi. Przejdźmy teraz do kolejnego z królestw, jakim jest królestwo Ulam. Trochę rozbieżność, ponieważ Ulam leży na zachodnim brzegu tego głównego kontynentu. Z chlebów używają chleba żytniego, chleba pszennego oraz chleba z oliwkami. Z zup, jakie jedzą: Zupa gulaszowa, rosół, zupa cebulowa, marchewkowa, zupa kapustowa, żurek, zupa grzybowa, zupa pomidorowa, krupnik, barszcz czerwony, zupa ziemniaczana, zupa paprykowa, zupa fasolowa, zupa ogórkowa i zupa, zupa z łososia, z łososia. No bo ten kraj, jak wiadomo, jest znany z produkcji statków oraz z dużej, z dużego połowu ryb, tak. Z dań to są polędwiczki, sajgonki oraz wątróbka.
Mendos. Występują tu chyba w całym Gadolinie dynie. Nigdzie indziej nie występują, wiadomo. Jeszcze na tej wschodniej wyspie nie jest opisane, tak jak dzisiaj też nie będzie opisane tam, co jedzą tamte królestwa, ponieważ nie jest ta wyspa jeszcze dokładnie przeze mnie opisana, ale tak jak już wspomniałem w ostatnim odcinkach, w ostatnich odcinkach już zacząłem ją opisywać trochę. Są to dania, jakie tam są, to polędwiczki, pierogi, sajgonki oraz wątróbka. Z chlebów używają chleba żytniego i chleba pszennego. Zup: zupę dyniową, zupę pomidorową, zupę chrzanową, zupę jeżynową, żurek, rosół, zupę gulaszową, krupnik, zupę porową, barszcz czerwony, zupę ziemniaczaną, zupę paprykową, zupę serową oraz zupę ogórkową. Przejdźmy do kolejnego królestwa, jakim jest Królestwo Koplan, leżące na samej północy król, głównego kontynentu. Z dań, które tam są, to polędwiczki, pierogi, sajgonki i wątróbka. Z chlebów to chleb żytni, chleb pszenny. Z zup, jakie tam jedzą, to zupę pomidorową, zupę chrzanową, żurek, rosół, zupę gulaszową, krupnik, barszcz czerwony, zupę ziemniaczaną, zupę paprykową, zupę buraczkową, zupę kalafiorową, zupę szpinakową, zupę fasolową i zupę ogórkową. Królestwo Banme graniczy z królestwami Karat, Ulam oraz Makpol, leży tak bardziej na zachodniej części głównego kontynentu. Z dań tam są polędwiczki, sajgonki, wątróbka. Z chlebów, jakie używają, to chleb żytni, chleb pszenny oraz chleb z oliwką. Zupy, jakie tam jedzą, to zupa pomidorowa, zupa chrzanowa, zupa jarzynowa, żurek, rosół, yy, zupa gulaszowa, krupnik, zupa porowa, barszcz czerwony, zupa ziemniaczana, zupa paprykowa, zupa brokułowa, zupa z cukinii, zupa szparagowa, zupa szczawiowa i zupa ogórkowa. Kolejnym królestwem, jakim jest Karat, graniczy on z królestwami Ulam, Banme, Artan oraz Sindarium. Z dań, jakie tam jedzą, to polędwiczki, sajgonki, wątróbka. Z chlebów jest to chleb żytni, chleb pszenny, chleb z oliwkami. Yy, zupy, jakie tam jedzą, to zupa gulaszowa, zupa, znaczy rosół, zupa cebulowa, zupa marchewkowa, zupa kapustowa, żurek, zupa grzybowa, zupa pomidorowa, krupnik, barszcz czerwony, zupa ziemniaczana, zupa paprykowa, zupa fasolowa i zupa ogórkowa. Przejdźmy teraz już wszystkie królestwa zamieszkiwane przez ludzi, czyli Ulam, Banme, Karat, Koplan, północna część Sansodoru, czyli państwo Ozgankan oraz Mendos zostały omówione. Przejdźmy teraz do To do, do tego, co jedzą elfy. Bo jak mogliście zauważyć, nie ma żadnej, znaczy takiej wielkiej różnorodności w tym, co jedzą na przykład ludzie z Sansodoru oraz yy, z Królestwa Sansodor albo z Królestwa Ulam. Wiadomo, tam chleb jakiś nowy jest i trochę różnych zup, ale z, yy, względnie jest to samo. Natomiast u elfów yy, jest sprawa bardziej ciekawa, ponieważ jedzą oni bardziej, jakby to nazwać, dania, zupy roślinne, warzywne. Owocowych zbytnio nie jadają. Elfy, jak wiecie, zamieszkują południową część Sansodoru, czyli państwo Similian oraz królestwo Artan. I przejdźmy do tego, co jedzą w państwie Similian. A zdania, jakie tam jedzą. Joren, czyli to jest zupa ziołowa z dodatkiem poru i liści dębu. Fismas. O, o tej zupie Fismas wspominałem również w filmie Jak przedłużyć życie w Gadolinie. Bo tam zupa prze, przedłuża, gdy jecie ją dwa lata ciągle, codziennie, to wtedy wydłuża wam się życie o pięć lat. Czyli jest to zupa ziołowa z dodatkiem pietruszki, wody z drzewa alkonas oraz tajemniczego składnika. Tajemniczego składnika. Dlaczego tajemniczy, dlaczego tajemniczy składnik? Ponieważ elfy nie chcą, elfy z królestwa, z państwa Similian nie chcą, żeby każdy, każdy elf, każdy, każda rasa mogła wytworzyć sobie właśnie zupę, jaką jest Fismas. To jest dosyć tajna receptura, ten ostatni składnik nie jest znany oraz powiada się, że w tej zupie Fismas jest, że każda zupa Fismas jest objęta jakimś zaklęciem. Uwola jest to zupa ziołowa z dodatkiem przyprawy z korzenia brzozy. Właśnie z przypraw. W Sansodorze oraz w, u elfów, tak, u elfów, po prostu powiem u elfów, najbardziej znaną przyprawą jest z korzenia brzozy. Jest to najczęściej używana. Jewas to podgrzewane liście dębu z dodatkiem przyprawy z korzenia brzozy. Czyli jest to, jest, są to podgrzewane liście dębu, a dąb występuje w większości lasu Bonder oraz jest to bardzo popularne drzewo.
Do huronu. Przejdźmy teraz do huronu, czyli jest to sałatka warzywna, w, w której skład wchodzą marchewka, pietruszka, pomidor, por, dynia, która jest sprowadzona z Królestwa Mendos, z dodatkiem przyprawy z korzenia brzozy. Tak to wygląda, czyli sałatki też jedzą. I jest jeszcze terazm, czyli to jest sałatka roślinna i w skład tej sałatki wchodzą, wchodzi szczypiorek, liście dębu, liście brzozy i, i liście z drzew soleut. Drzewa soleut różnią się tym, no, są w lesie Bonder oczywiście rosną takie drzewa jak u nas na przykład w świecie, ale jest na przykład, są też drzewa so, należące, nie, drzewa soleut, są, są też również w lesie Bonder drzewa soleut, bardziej w południowej części lasu Bonder, czyli w części właśnie państwa Similian. Drzewa mają brązową korę oraz wyróżnia je to, że mają niebieskie liście. Tak dobrze słyszeliście, niebieskie liście, tak jak moja koszulka. Takie właśnie są liście tego drzewa. Jest ono właśnie spotykane tylko w królestwie, w, półno, w południowej części królestwa Sansodor. Mówi się, że nie zostały one, nie, nie spotkano ich od razu, tylko zostały wyczarowane przez, znaczy stworzono je przy użyciu jakiegoś zaklęcia jakiegoś czarodzieja, który włada żywiołem ziemi. Przejdźmy teraz do królestwa Artan. Tam jedzą joren, czyli zupę ziołową z dodatkiem poru, liści dębu. Zamiast tutaj mamy fismasu, ponieważ fismas jest robiony tylko w państwie Similian. Mamy tu rose, czyli są to pokruszone liście dębu i brzozy z dodatkiem przyprawy z korzenia brzozy. Jest jeszcze uwola, też była tam, czyli zupa ziołowa z dodatkiem przyprawy z korzenia brzozy. Zamiast huronu mm, mamy tutaj, jak to nazwać? Znaczy nie, nie zamiast huronu, zamiast terazmu, ponieważ, jak mówiłem, drzewa soleut występują tylko w południowej części Bonder, lasu Bonder. I my mamy tutaj zamiast właśnie terazmu mamy sałatkę roślinną, w skład, w której wchodzę, wchodzi koperek, mięta, liście laurowe i liście ze srebrnych drzew. Srebr, srebrne drzewa, też zrobię o nich materiał, napiszcie, czy byście chcieli taki materiał.
Jak wspominałem już o walutach, tak, tu waluty się nazywa, waluty w Gadolinie, tam też wspomniałem o srebrnych, srebrnych drzewach. Historię o nich opowiem w odcinku, odcinku poświęconych tylko i wyłącznie im i historii powstania. I jak mogliście słyszeć właśnie w tamtym odcinku o walutach, yy, używane są one też jako w Królestwie Artan jako forma waluty tam po prostu. Jest, są te liście jeszcze pozłacane i się nimi płaci. Ale można je też użyć oczywiście bez pozłacania. Yy, można użyć właśnie do sałatki roślinnej, jaką jest kręg. I jest jeszcze sałatka warzywna huron, w której skład wchodzi marchewka, pietruszka, pomidor, por, dynia z dodatkiem przyprawy z korzenia brzozy. No, czyli w większości te wszystkie dania właśnie są z dodatkiem z przyprawy z korzenia brzozy. Nie muszę chyba tłumaczyć, jak ta przyprawa powstaje, bo chyba sama nazwa mówi, z czego jest. U krasnoludów też jest jeden taki owoce, które jedzą, które nie są spotykane właśnie nigdzie, znaczy są spotykane tylko i wyłącznie w jaskiniach, ale zaraz do tego przejdziemy. Krasnoludy oczywiście zamieszkują góry szkarłatne, góry karłowate i góry wysokie również. Wszystkie krasnoludy z takich dań. Krasnoludy nie mają zróżnicowanego jadłospisu, tak to chyba mogę nazwać, ponieważ na zup, jakie jedzą, jest to krupnik, a z dań, jakie jedzą, jest to kurczak. Kurczak jest opalany, znaczy robiony w piecu w głębinach gór, w ich królestwie. Ale jeśli mówiłem o tych owocach, są to owoce foros i są to, są to owoce, które porastają na krzewach w jaskiniach. Można je również, nie, no oczywiście nie spotkać tylko w górach. Yy, tam szkarł, szkarłowatych, karłowatych, szkarłatnych yy, oraz tam innych górach, tylko w jaskiniach. Są one dość częste, tak to chyba mogę powiedzieć. Yy, no i są to owoce porównywalne do smaku truskawki, lecz mają kolor pomarańczowy. U zązy jak to wygląda? Ząza oczywiście zajmuje tereny Królestwa Sindarium, Kendos, Toren oraz Undarat. Zązy. Ząza też nie ma. Armia Zązy. Mieszkańcy, rasa Zązy, o Undarat. Yy, rasa Undarat nie ma zbilansowanego jadłospisu, ponieważ yy, jedzą tylko, jak to nazwać, jeden typ potraw, czyli jedzą wszelkiego rodzaju mięsa. Yy, wszelkiego rodzaju, czyli mówię tu nawet o mm, mięs, mięsie ludzkim. Ponieważ wiadomo, jeśli tam jakiś oddział zązy napadnie na kogoś, no to go zjada. Więc później trudno jest zidentyfikować, kto został zabity. W bitwach to się nie zdarza, ponieważ yy, nazwać, w bitwach nie ma na to czasu, na konsumpcję. Yy, tak, tak to wygląda yy, właśnie u zązy. Oczywiście mięso ludzkie i mięso, mięso elfickie oraz mięso krasnoludzkie, yy, ale dochodziło też do takich sytuacji, yy, kiedy właśnie yy, rasa Undarat zjadała siebie nawzajem, czyli o, o, właśnie o rasie Undarat zrobię też chyba oddzielny film. Napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Właśnie dochodziło do takiej sytuacji, kiedy jeden osobnik z rasy Undarat zjadał drugiego osobnika z rasy Undarat, kiedy na przykład się pokłócili. Więc takie sytuacje też się zdarzały i się zdarzają. Lecz właśnie na Discordzie zakończyliśmy. Zakończyliśmy ten temat. Temat chyba wyczerpany w całości. Jeśli macie jakieś pytania lub o coś innego Wam chodziło, pisząc właśnie propozycję Mokka na ten odcinek, to piszcie w komentarzach, a ja się do tego odniosę. Jeśli chodzi o Discorda, zadaję Wam tam właśnie często pytania, ankiety. Co byście chcieli w kolejnych odcinkach? Jakie tematy poruszane? Na przykład w kolejnym odcinku będzie o medalionach. Mam nadzieję, znaczy, jakie odcinki bardziej mnie obchodzi, jeśli Wam robię takie, robię takie, robię taką Wam ankietę, to bardziej mi chodzi o to, co, co Was ciekawi, co Was interesuje i co zrobić, jakby zająć się tym najszybciej. Więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej medaliony będą w kolejnym odcinku. Również dałem Wam skró- mo- możliwość skróconej wersji mm, Gadolinu, historii Gadolinu do dwutysięcznego roku, ponieważ jak możecie, mogliście wyczytać na Discordzie, to opracowuję na razie historię całą Gadolinu do dwutysięcznego roku. Ponieważ niewiele z Was wie, ponieważ na kanale opowiadania również piszę własne swoje opowiadania. I na przykład ostatnie opowiadanie było o Zonzie. Taki temat ma Zonza nawet. I mamy tutaj na przykład o Zonzie, czyli to jest Bóg, Bóg wojny, był to Bóg wojny, ale on za, tutaj mamy, że Zonza zapragnął podporządkowania sobie jakiegoś państwa ludzi i chciał zawładnąć całym Gadoliniem, tak jak Mertor. Mertor, jakby wam to powiedzieć, mamy tu na przykład opisane, że gdy był rok pięćset sześćdziesiąty trzeci, ludzie, krasnoludy oraz elfy założyły już pierwsze państwa. Ale one występowały już, ludzie, tam pierwsze stworzenia właśnie ludzkie, elfy, znaczy tak, pojawiły się już w okolicach pięćset, pięćsetnego roku. Ale niewiele z was wie, że również jest historia minusowych roków oraz przed tych czterystu, ponieważ wtedy właśnie większością Gadolinu rządził Mertor, ale no może też zrobię, znaczy w dalekiej przyszłości zrobię o tym film. Bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek, że wysłuchaliście tego całego. Jak wysłuchaliście, to napiszcie krupnik w komentarzach. I pa pa!
With the wind hussars arrive.